Za nami wyjątkowy spektakl pod tytułem Kopciuszek w Dusznikach-Zdroju, przygotowany przez pracowników, społeczność biblioteki oraz zaprzyjaźnione instytucje.
Po raz trzeci już tradycyjnie rozpoczynamy ferie zimowe dla dzieci i młodzieży w Dusznikach-Zdroju spektaklem. W tym roku spektaklem nietypowym, bo nie była to um, taka typowa baśń Kopciuszek, była to historia e, Kopciuszka Dusznickiego, więc wplatane w tą tradycyjną baśń były elementy z naszego miasteczka, z naszej miejscowości, myślę, że dość znane e, i dzieciom, i dorosłym, ponieważ było to bardzo humorystyczne wydarzenie. I myślę, że, że właśnie zabawne i dla dzieci, i dla dorosłych. Zaprosiliśmy, tak jak co roku, Miejska Biblioteka Publiczna w Dusznikach-Zdroju zaprasza do tego wydarzenia przyjaciół, bądź instytucje, które działają tutaj z nami lokalnie w naszym mieście, bądź przyjaciół biblioteki, którzy, którzy są naszymi czytelnikami i uczestniczą w naszym życiu.
Dzisiejsze przedstawienie jest właśnie efektem współpracy pomiędzy Biblioteką Publiczną w Dusznikach-Zdroju, a właściwie wszystkimi jednostkami, które są u nas w Dusznikach. Staramy się robić coś wspólnie dla tak naprawdę uciechy tych najmłodszych.
Jestem uczennicą w szkole pierwszej A z Dusznik Zdroju. Z moją koleżanką grałyśmy księżniczki.
Scenariusz. Tworzymy go sami. Zawsze pracujemy nad nim sami, tworzymy go od początku do końca. Historia odbywa się, odbywa się w Dusznikach-Zdroju. Kopciuszek jest mieszkanką Dusznik-Zdroju, poszukuje księcia, tak jak w tradycyjnej baśni, znajduje go. Oczywiście baśń kończy się, nasza baśń, nasza bajka kończy się tak samo dobrze, jak kończy się w prawdziwej, w prawdziwej baśni i ma ten sam morał, ten sam dobry, fajny i bardzo prosty morał, by, by nie patrzeć na to, co jest na początku, lecz patrzeć na efekt finalny czegoś, w co wierzymy.
Bardzo ochoczo przystąpiliśmy do współpracy z Miejską Biblioteką Publiczną w Dusznikach-Zdroju, nie tylko pod kątem użyczenia na potrzeby spektaklu Teatru Zdrojowego imieniem Fryderyka Chopina, ale również czynnie wzięliśmy udział w spektaklu. Kilka osób z doku wystąpiło w dusznickiej opowieści o Kopciuszku. No cóż, no to przede wszystkim duża zasługa dyrektorki Miejskiej Biblioteki Publicznej w Dusznikach-Zdroju, która potrafiła w fajny sposób zintegrować różne instytucje działające na terenie miasta, no a tym samym zintegrowała również społeczność miejską, co jest bardzo istotne, żeby duszniczanie stanowili jedność.